Wow, co, co, co to za plakat? A, to wy, y, witajcie, to, to, to znowu ja, y, Zabraczek. To znowu ja, tak, tak, tak. Y, witajcie w czwartym odcinku Zagrajmy w Grand Theft Auto cztery. Dzisiaj, jak obiecałem, misja u Vlada, więc w tej chwili się na nią udamy. Można nawet chyba na piechotę, chyba to jest niedaleko. No, tuż obok. Więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba. Znowu ty? O Jezu.
Yo, Nico, what go on?
All right, you know, getting by.
Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon.
No super, teraz robimy misję Niko. Ball in China Shop.
Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Nice.
I'm going back to the meeting!
Good.
I'm going to be somebody!
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Fuck you!
Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо? Sorry, man. I see you later, okay? Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin... Uh, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I let you take the shit out of me.
Take this shit?
Yes, Mickey About.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Campton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson.
I don't need a bat to teach a lesson.
Okej, go to the shop. Weźmy jakieś auto.
Don't touch me, you bastard!
Łe. Aha, jak pod E możemy zawołać taksówkę. Więc fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że wreszcie gra się bardziej rozwinie, bo w poprzednim odcinku jedyne co było ciekawe to moje liczne wypadki i jedna strzelanka. Więc jakoś dużo tego nie było. Mam nadzieję, że w tym odcinku będzie więcej. Do jakiegoś sklepu mamy jechać, więc może coś się zadzieje w końcu. Ja mam nadzieję, by te filmy stały się w końcu ciekawsze. Ile jeszcze zostało? Mm, dobra, niedaleko. Oczywiście jak w G T A pięć i San Andreas się wjedziemy z dystrybutor z paliwem, no to po prostu BUM! To chyba będzie standard na moich filmach. Te kraksy liczne. Te liczne kraksy to jakaś masakra.
You have arrived.
Okej, jesteśmy na miejscu. Zobaczmy, co się stanie tutaj. Jak Vlad kazał, kazał nam iść do jakiegoś sklepu.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
Okej. Chyba, jak dobrze pamiętam, będziemy tutaj rzucać ceg-, cegłą. No, mamy tutaj cegły. I będzie trzeba wybić okno.
You some kind of moron?
Okej.
Stop it, shitbrain! I pay up now. I pay up. Here's the money. I hope you and Vlad choke on it.
Sure, whatever.
Niko po swojemu wziął pieniądze dla Vlada.
Please make a U-turn where safe.
Można go nazwać Niko Bellikiem <laughs> zawodowcem normalnie.
In two hundred yards, turn left.
Okej. Mamy teraz te pieniądze chyba odwieźć do Vlada. W ogóle dziwnie wymawiam to imię. Vlad. Vlad. Nie wiem, jak to mówić w sumie.
In one hundred yards, turn right.
Możecie napisać w komentarzach, jak to się mówi, bo ja nie wiem w sumie.
In two hundred yards, turn left.
Uwierzcie mi, że na konsoli o wiele chyba łatwiej by się w to grało, bo w starszych częściach G T A dawaliście D, by skręcić w prawo, to skręcał w prawo, a tutaj tak powoli to idzie, skręca, przez co <laughs> może dochodzić do kraks.
Turn left.
Jestem przyzwyczajony do systemu San Andreas, bo w piątkę dawno nie grałem, więc po prostu mi jest ciężko jechać, stąd te moje liczne kraksy.
You have arrived.
Wow. Okej.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure, get out of my face.
Yy, no tak, co zapisać? Oto zapis. Okej. L Little J, to teraz Little Jacoba będzie misja. Myślę, że jeszcze z dwie misje na spokojnie zdołamy zrobić. W ogóle jestem ciekaw, czemu wam się bardziej podobają filmy, kiedy nagrywałem o Lego, niż teraz o G T A. Bo parodie widziałem, że bardzo dobrze się wam przyjęły, ale gry, no już tak średnio wam się przyjęły. Okej, dzwoni Roman. Skupmy się na grze może bardziej.
Niko, how you doing? This is so much fun.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here. Has been a lot like hard work.
Well, you should hang out with your cousin more often.
Maybe that is the problem.
<laughs> I'm sitting here with Bruce. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around. The fucking stupid bastard.
You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you really need help?
I think they see us. Have to call Nico.
Okej. Okay. Z Bruce'im chyba teraz siedzi Roman, gada. Brucey to też będzie jeden, który będzie dawał misję Nikowi, ale to w późniejszym etapie gry.
Screw this shit.
Mistrz kierownicy znowu wkracza do akcji. Boże, co ja robię? Okej, wiadomość od Włada.
This is great. We get to breathe and smoke at the same
Local come see me for work. Tym zajmiemy się później. Teraz do Little Jacoba.
Come on, out of
Concrete Jungle. Okej.
Yo, what up to ring my bell, star? What up?
the... Uh, it's Nico.
Nico. Yeah, me bleach hard last night, you know. Me soon come, yo. Just what up?
What?
Uh, uh, what up, Nico?
Hey,
Glad to see the man, you know. I'm to my man, Roman.
Roman.
Eh.
He's okay.
Eh.
He's still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure. I promise I'll come for to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive. Come.
Dobra, gdzieś jedziemy z Little Jacobem?
Yeah, I have a deal for make, you know. You have to go down to Saratoga Avenue in a Willis.
Pojedźmy tym dziwnym wozem czerwonym.
You mind taking this wheel? This herb don't do too well for my honor, my eye carnation.
Znowu niestety klatkuję grę. Co ja zrobiłem?
Wszystkie widzę, już też mi się mylą.
You sure you don't want some?
I'm sure.
You might not keep the windows closed. Keep the ganja in the car. Hot box, see?
So what's the deal?
I'm buying some cali off a new sauce, you know? Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them.
Who arranged this deal?
Some harbor shots in the crew. Bad man know them a long time, but think them faced it.
Słychać, że Little Jacob ma y, taki dziwny głos trochę.
If this goes wrong,
W ogóle y, piszcie w komentarzach, napiszcie mi w komentarzach, jaka
I don't know what kind of shit bad man going to lay upon their door, you know?
You think this is a setup?
jest wasza ulubiona odsłona G T A.
I don't know. I've been smoking hard, you know.
Moja osobiście to jest G T A San Andreas.
It fucks with my brain a little.
Napiszcie w komentarzu, bo jestem w sumie y, ciekaw y, wasz, y, waszych zdań.
Make me think all type of shit. I dread you don't trust yourself, can't trust no one else, see? You can't shake no hands when your fist be clenched.
Czy tak to się mówi? Nie mam bladego pojęcia.
You hear me, brother?
Sure, I hear you.
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja. Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Okej. Drive to the rear alleyway. Nie umiem, nie umiem angielskiego. Nie jestem jakoś mega wybitny. Okej.
Sure, didn't have no stuff, you know, they tried to take my coin. I still got it though. Finish them if them try to come out the back. I got the front covered. Everything cross virgin run, yeah? Yo, hide it!
Where is the drug dealers? Okej, dealerzy narkotykami tutaj widzę są. Trzeba ich rozjechać.
What is kind of foreigner?
No problem.
Put on the place. Go on, man.
O, come on! Mo- możemy go dobić. Dziękuję. Okej, trzeba ich chyba zestrzelić po prostu. Tak będzie chyba najprościej. Okej, zabity. Albo ciężko ranny, bo w G T A cztery coś takiego jest, że już znika, to że niby żyje, ale żyje, bo ma otwarte oczy. Więc niby nie żyje, ale jednak jest po prostu ciężko ranny. Więc czasem nie, nie, nawet nie trzeba go dobijać. Okej. Jedziemy chyba z powrotem po Little Jacoba. Do licha! Ja to mistrz kierownicy.
I got them.
You're a real bad man, you know, Nico. Respect. Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
You're a bad boy, Nico. I don't know what I will be doing without you, you know. But I say I got to get the blood clots to set I up.
All right.
Samochód się dymi. Zły znak.
Drive while I black up some more, you know, brother. Rascal, I think you can call up bad man. That's a fool. It's a dead fool. The boy is no match for I and I. There's nothing. Here we be. Are you with me, brother?
Yes.
I gonna put some road boy in the ground.
Go with Jacob to the front door. Okej, coś się chyba w końcu dzieje w tej grze. W końcu.
All right, bro, get behind me.
Aha, mamy czekać.
All right, you ready? We're gonna set this place on fire to blood clot.
No, otwieraj drzwi. A, mamy ich zabijać, dobra. Okej.
We can't get the shot on the boy. Check the window. You see him up there?
Okno, dobra. Ale klatka tak przeszkadza mi czasem w grze, że masakra.
Nico.
A, na dole są, dobra. Halo, no. Trzeba chronić Little Jacoba.
I left me thing push you like you can't bed, no boy. Get in cover. Go on, Dada. I'm going to get him.
Okej.
The monster say no.
O, dobra, mamy apteczkę.
Wicked. You see it? And I get them all. Yo, make we broke out here. I think some more soon turn up.
Take Jacob back to the Humble Cafe. Cafe. Przepraszam za mój niewybitny angielski.
Chop! Them too late to stop I and I. Bring us back to the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing.
Okej.
Jano. Thank you, my brother.
Don't mention it. It was a pleasure.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin.
Blood be the thickest bond there is, you know? Life is not always an easy thing in a style. Bad man tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, et cetera, et cetera. Me know it's logical, but I and I follow.
Ajdź! Czy ja naprawdę <laughs> muszę?
See?
Jak ja jadę autem, to nie może się obejść bez ofiar.
The other day, them could stab a man for giving a screw face.
Naprawdę.
Orders are sometimes hard.
Nie może.
You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago.
To tak zauważyłem właśnie.
For real. I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro. I follow him wherever.
Okej.
We're there. Thanks for everything. Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? Me talk to you soon.
See you later.
Okej, no ja Jacob. Dobra, myślę, że powoli już będziemy y, kończyć ten odcinek, by też nie trwał za długo. Który ja raz już to mówię, to ja nie wiem. Dobra, czy jeszcze daleko? Niedaleko. Dzwoni Roman. Ajdź, ten klatkarz.
Niko, I am thinking we should be playing some darts together. We have not done this in Liberty City yet.
Eee, no nie możemy teraz, przepraszam.
Sorry, cousin. I cannot play darts with you right now.
Sure, cousin. Call me when you have a moment.
To zrobimy już w następnym odcinku.
This imbecile!
Jeśli w ogóle do nas Roman zadzwoni. Vloga też w następnym odcinku. Wszystko w następnych odcinkach będzie.
What is wrong with these people?
No weźmy sobie kasę, może się przyda na, na coś. No come on, nie przeszkadzać mi tu. Okej. Jeszcze tylko zapisać stan gry. Tak więc to byłoby znowu na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. My się widzimy w ko... Roman! Ach, te telefony. My się widzimy w kolejnych filmach. Cześć! Co, co to jest?